Witajcie kochani i zapraszam Was na kolejny film z cyklu JogaTańca, tym razem szósta czakra, czakra trzeciego oka. Nie będę bardzo dużo tutaj mówiła o trzeciej, o trzecim oku i o tej czakrze, bo jest ona jedną z bardziej znanych czakr. Każdy myślę, że wie, że kojarzy się ona z intuicją, z takim wszechwidzeniem, wszechwiedzeniem, rozszerzeniem się na to wiedzenie, więc powiem tylko takie, takie ważne aspekty i jak zwykle w drugiej części opowiem o jodze tańca, no i na koniec zobaczycie film dla tej czakry. Więc co dla mnie jest ważne, to jest takie rozszerzenie pojęcia intuicji i, i skąd ta intuicja wypływa. Ta trze-, ta, to trzecie oko, czyli nasza szósta czakra, czyli nasze oko wewnętrzne, nasza zdolność do tego, abyśmy widzieli to, co poza widzialnym, poza naszymi dwoma oczyma, żebyśmy słyszeli, to jest też ucho wewnętrzne, żebyśmy też słyszeli takie subtelne podszepty, <laughs> podszepty intuicji. O, ogólnie to jest tak zwany szósty zmysł, więc wyczulamy się, nabywamy umiejętność, każdy to ma, każdy ma tą umiejętność, tylko czasami jest tak, że nie wierzymy w to, <laughs> że ją mamy, albo ona jest zagłuszona na przykład pędem, naszym stylem życia, tym, że ciągle coś robimy, ciągle w coś uciekamy, ciągle się czymś zajmujemy, nie mamy czasu na odpoczynek i wtedy nie mamy czasu na zwolnienie tempa, na introspekcję, na kontemplację, na medytację i, i wtedy ten głos wewnętrzny, pomimo tego, iż jest, on jest po prostu zagłuszany i niesłyszalny. Więc są techniki różnego rodzaju, między innymi JogaTańca, do tego, aby ten ośrodek, tą energię, tą świadomość zacząć rozbudzać. Rozbudzać nas na to, abyśmy energetycznie, świadomościowo wyczulili się na subtelne znaki. One mogą być w różnej formie, takiego eureka moment, takich symboli, więc tutaj otwórzmy się na symbolikę, otwórzmy się na interpretację danych aspektów w naszym życiu z symbolicznego punktu widzenia. Szeroko. Otwieramy perspektywę. Kuźnia świadomości, więc rozwijamy, poszerzamy naszą świadomość, poszerzamy nasze widzenie, czasami się oddalamy po to, aby zobaczyć coś z perspektywy, z takiego, z takiej pozycji obserwatora i wtedy z tym dystansem łatwiej jest nam zobaczyć istotę rzeczy.
Oczywiście szósta czakra kojarzy się tutaj z tym punktem na czole między brwiami, ale też tańcząc bądź też y, pracując nad szóstą czakrą, nad swoją intuicją, otwórz się też na perspektywę czucia z serca, intuicyjnego czucia z serca. Otwórz się na perspektywę czucia z brzucha, bo my tutaj mamy te trzy centra mentalne. Głowa, umysł, serce i brzuch, nasze trzewia. Ogólnie otwórz się na czucia z ciała, wejdź w mądrość ciała. Intuicja to jest mądrość, mądrość ta prawdziwa, ta głęboka, ta wewnętrzna, to jest to wiedzenie, to nie jest intelekt, to nie jest logika, to jest mądrość. I ta mądrość symbolizowana jest trzecią czakrą, trzecim, szóstą czakrą, trzecim okiem, uchem wewnętrznym, ale też zejdźmy niżej, zejdźmy głębiej, wejdźmy w ciało i zobaczmy, co, co z tej mądrości ciała możemy wy, wydobyć, jaką esencję. Nie tylko ciało. Mówiąc o intuicji, znaki możemy czerpać z tego, co na zewnątrz. Oczywiście to, co na zewnątrz, jest odbiciem tego, co wewnątrz, tego wewnętrznego krajobrazu, ale też przyglądajmy się czasami z taką, z takim podejściem e, nowicjusza, z takim podejściem ciekawego dziecka, z takim podejściem, jakbyś patrzyła obiektywnie, czy patrzył, jakbyś widział sprawy zupełnie od nowa, ogólnie, tak jak już wcześniej powiedziałam, więc wyczulamy się, wyczulamy się na znaki, na symbole, na czucia, na emocje. Idąc wzdłuż czakr, kierując się do góry, te doznania, te doświadczenia będą coraz bardziej subtelne i my tutaj wchodzimy w coraz bardziej subtelną energetykę. Więc tutaj to już jest szósta czakra, już przepracowaliśmy, otworzyliśmy, udrożniliśmy dużo tutaj przestrzeni, przepracowaliśmy dużo doświadczeń y, życiowych, y, zdobyliśmy mądrość, bo mądrość wynika też z tych wszystkich czakr dolnych, no i górnych. I ta ekspresja tej mądrości z szóstej czakry też może się przejawiać później poprzez ekspresję, yy, tak jak mówiłam w korelacji czakr w filmie, i poprzez ekspresję, poprzez wyrażanie się, poprzez energetykę innych czakr. Bo kiedy my coś na przykład wyraźnie zobaczymy, nasz kierunek, naszą misję, nasz, nasz y, następny krok działania, to wtedy na przykład z czakry brzucha, z czakry trzeciego, trzeciej czakry mamy taką pewność, mamy determinację, mamy więcej odwagi. Ta, ta nasza ścieżka y, jest pewniejsza, ten nasz krok jest pewniejszy, ten nasz chód na tej ścieżce jest pewniejszy. I szósta czakra to też jest taka projekcja, czyli to jest zdolność też um, kreowania sobie poprzez wyobraźnię, poprzez um, wizualizację tego, co później może nastąpić. To jest właśnie ta duchowość, ta energetyka, która później może się zmaterializować, ucieleśnić. Więc baw się, baw się szóstą czakrą, wizualizuj, wyobraź sobie, że tutaj masz taki projektor i gdzieś przed tobą jest na przykład ekran kinowy i możesz sobie coś projektować. Tylko nie fantazjuj, bo czasami możesz gdzieś wylecieć w realia bardzo gdzieś odległe, y, fantazji y, i zapomnieć o tym, co tutaj i teraz, o realiach, o ciele, o fizyczności, więc tutaj musi być ten balans, że możemy się posługiwać tym narzędziem, tą czakrą, tymi wrotami, tą furtką, jeżeli robimy to autentycznie, jeżeli robimy to z serca, jeżeli w tym działaniu jest synchronizowanie, jest synchronizowane też działanie bądź też bycie z poziomu innych czakr, z, całe, z poziomu ciebie integralnej czy integralnego, autentycznego, prawdziwego, z odpowiednią intencją. Więc intencje, szósta czakra, wizualizacje, znaki, y, otworzenie się, y, wejście w taki świat y, inny, in, innych światów, innych realiów, czasami po prostu zauważenie, że ta nasza fizyczność, ta, to szkiełko i oko, ten, ta materia bardzo też um, współgra z realiami świata pięć D, <laughs> o czym się teraz mówi, realiami świata. Ten woal, te zasłony właśnie tutaj się otwierają, w tym szóstym oku i, i możemy przeskakiwać, możemy czerpać mądrość z tego nieograniczonego zasobu wszech, wszystkiego, wszystkich doświadczeń poza czasem, poza przestrzenią ludzkości, świadomości. Możemy czerpać z tego dla najwyższego dobra, dla swojego dobra. Więc y, bardzo ciekawa czakra, bardzo ciekawa strefa. Zachęcam Cię do otworzenia się na takie nowe obszary i nie zawężania tylko tego do intuicji, do znaków na niebie i ziemi, bo tego jest o wiele, wiele więcej. Taniec z poziomu szóstej czakry oczywiście będzie charakteryzować, może charakteryzować się tutaj skupieniem uwagi, że w tańcu, będąc w tańcu, wejdź uwagą, za uwagą podąża energia, więc wejdź uwagą w to centrum. Możesz też podkreślać rękoma, głową i jakimikolwiek ruchami ciała tą przestrzeń. Ruch oznacza ruch energii, ruch ciała, wibracja muzyki, melodia, rytm. To jest też rytm i fluktuacja i płynięcie Twojej energii, a zatem i przemiana, transformacja Twojej świadomości. W jodze tańca ja się dzielę z Wami pewnymi wytycznymi, <laughs> można tak powiedzieć. Pokazuję Wam jedne z moich interpretacji, to są tylko moje interpretacje, jakieś symboliczne ruchy, bo, bo rękoma tutaj, um, ruchem ciała, w jodze kundalini my używamy nauki kątów i trójkątów, więc my, my wiemy z dziada pradziada, z wielu pokoleń, na zasadzie prób i błędów, że układy ciała mają znaczenie. Możemy przekierowywać energię, możemy stymulować tą energię, możemy ją wzbudzać, przekierowywać, ale zachęcam Cię do eksperymentowania, do otwartości. Te ruchy mogą być zupełnie, zupełnie dowolne, ale warto byłoby, kiedy rozpoczniesz taniec, yy, może to też do Ciebie przyjść, może to być tak, że puścisz jakąś melodię, zaczniesz się ruszać, ruszać i, i, i w pewnym momencie zaczniesz energetycznie czuć jakąś czakrę, jakąś strefę. Ale też jeżeli chcesz od początku do końca popracować nad na przykład szóstą czakrą, yy, To tak się skup, skonsoliduj tą swoją intencję na tej energetyce, na tej świadomości i daj się poprowadzić. Daj się poprowadzić ciału, melodii. Możesz sobie dobrać dowolną melodię. Jak już zdążyłaś, czy zdążyłeś się zorientować u mnie na kanale, ja się bawię muzyką, melodią, rytmami, rodzajami muzyki. Czasami dobieram to paradoksalnie, czasami przypadkowo, ale to jest intuicyjne dobieranie, bo to nie ma przypadków. Właśnie nie ma przypadkowości, mówiąc o czakrze intuicji. I, um, i tańcz, i tańcz, i zobacz, jak się czujesz, czułaś przed tańcem, jak się czujesz po tańcu i obojętnie, co robisz, jaką praktykę postanowisz wdrażać regularnie, regularnie zawsze będą to lepsze efekty. Zobaczysz, że praktyka czyni mistrza. Zoba- możesz zobaczyć, że Twoje ruchy na początku są takie chaotyczne, yy, że nie masz czucia w ciele, że umysł zacznie się włączać i krytykować i mówić, że nie masz talentu, nie masz ochoty, nie masz yy, zdolności, nie masz tego, tego, siamtego, owamtego do tego, żeby się wyrażać, żeby, żeby tańczyć, że to jest głupota. Umysł, ego zacznie podważać. Ale to zależy od Ciebie. Możesz trwać, możesz próbować i ja na przykład wiem to po sobie, po moich doświadczeniach, że czasami da się, nie czasami, zawsze, da się przebić przez ten trud, przez ten opór ciała, przez ten brak czucia. Możesz mieć kłopoty w, w, z różnymi czakrami w różnym czasie Twojego życia. Może się okazać, że na przykład czakrę serca jest Ci bardzo trudno zatańczyć, albo że w ogóle nie czujesz pierwszej czakry. Tu nie musisz iść według żadnej kolejności. Idź to tak, jak Ciebie wzywa chwila. Więc y, zapraszam Cię teraz do mojej interpretacji jogi tańca dla szóstej czakry, a Ty eksperymentuj. Możesz podzielić się później pod filmem swoimi doświadczeniami, swoimi wrażeniami. To zawsze będzie pomagać innym i mnie też bardzo cieszy, bo, bo wiem, że i tak wiem, i tak wiem, że to Wam pomaga, i tak wiem, że yy, oczekujecie, że lubicie. Tak więc yy, ze mną to rezonuje i dzielę się z tym, bo mam nadzieję, że z wieloma z Was to też zarezonuje. Więc zapraszam Cię teraz na kolejną edycję, <laughs> interpretację, na kolejną czakrę, szósta czakra trzeciego oka. Do zobaczenia. Pa, pa.